Siemanko moi drodzy, z tej strony Wnukol i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. I dziś zagramy sobie w Fortnite'a i polecimy z challenge'em Tarana.exe, który będzie się opierał na dwóch wyzwaniach. W pierwszym muszę zająć jak najwyższe miejsce, używając tylko broni pierwotnych i prowizorycznych. Więc myślę, że taki to jest też w formie jakiegoś jaskiniowca challenge. A drugi challenge polega na tym, że muszę polecieć na Kościane Krańce, porozmawiać z Taraną i zająć jak najwyższe miejsce lootem z tamtej miejscówki. Więc standardowo, jeśli filmik wam się spodoba, zostawcie tutaj łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, bo lecimy po 50 subów. A ja bez przedłużania zapraszam do oglądania. Także okej, my już jesteśmy w gierce i myślę, że polecimy sobie na paskudną przystań, bo w sumie czemu by nie. Potrzebuję też, jak mówię, zebrać sobie trochę lootu na spokojnie, bo te prowizoryczne i pierwotne bronie no nie są jednak tak mocne jak typu Spas czy MK. Więc sobie lecimy na paskudną. I myślę, że już sobie w tym miejscu właśnie wyskoczę. Więc lecimy. Mam nadzieję, że uda się być chociaż w jednym z tych challenge'ów w top 10. Fajnie by było. I ktoś tu z nami leci. Okej, fajnie, fajnie.
Nawet dwa ktosie. No, może być ciekawie. To jest PM, nie mogę. Ale to już mogę. Więc podnosimy. Wbijamy sobie do tego budynku. I mamy pompę. Zapomniałem też powiedzieć, że leczenie dowolne mogę sobie brać. Więc sobie tu niszczę. Jest apteka i tek. Okej, wszystko się tak naprawdę przyda. Strefa jest dosyć blisko. 500 metrów bywało gorzej. Prowizoryczny łuk. Tak na ogół to mogę go wziąć, więc biorę. Ale chyba jednak go zostawiam, bo wiadomo, że poteczki lepsze jednak, nie oszukujmy się. Wejdę jeszcze tu, jakaś amunicja się przyda. Jakieś matsy. I mogę w sumie tu wejść na dach, bo na tym dachu, z tego co dobrze pamiętam, były małe potki. Więc wbijamy. Dokładnie, są małe potki. I jest tam jakiś typ. Idziemy podjeżdżać. Dostał? No i leży. Łatwo z nim, ale to też był jakiś bambiczek. Zatańczmy mu. A tu mityczna skrzynka w ogóle. Pierwotny. W sumie pierwotne rzeczy mogłem wziąć. Więc na ogół wezmę sobie ten łuk. Ale zateka, bo pompa mi się przyda. Zlutujmy sobie jeszcze tutaj na szybko. Póki strefy nie ma. I myślę, że zaraz do strefy, na serio, trzeba będzie iść. Ktoś zmodyfikował tira, fajnie, fajnie. No niestety, taktikala zabrać nie mogę. Sprawdzę sobie jeszcze szybko ten domek, może jakaś pompa lepsza będzie. O, a tu jakiś kolega płynie.
Idziemy podjeżdżać. I leży. Nice. Więc mogę tutaj sobie już dalej na spokojnie lutować. Ale z szarą pompą biegać to tak słabo trochę. Więc sobie tu wejdę wyżej. Pierwsza skrzynka. Okej. Druga skrzynka. Mechaniczny. Mechanicznych nie mogę używać, bo nic nie mówiłem. Więc zostawiam. Taktikala też nie mogę. Ale już tą ostatnią skrzynkę chyba sobie daruję, bo strefa idzie, a nie chcę, żeby mnie zabiła. Więc idę sobie tutaj w góry. I czekam na jakichś typów, aż będą. W ogóle niedługo będzie też nowy sezon i możecie też w komentarzach pisać pomysły, na przykład czy chcielibyście, żebym nagrał jakiś odcinek z widzami, albo na przykład, żebym jakiś hardkorowy challenge zrobił, ale to jak wyjdzie nowy sezon, mówię, bo jeszcze nie wiadomo, jakie tam będą bronie i tak dalej. Zbiorę sobie też po drodze trochę matsów, żebym miał jak się budować, bo samym metalem tak trochę słabo. Zmienię sobie w ogóle na metal, bo mam go najwięcej i jest najwytrzymalszy. Te dwa drzewa zrąbię i myślę, że lecę dalej. Zobaczę też przy okazji po drodze, czy tej lepszej pompy nie ma, bo z taką pompą biegać to nie za fajnie. Zobaczmy, może tutaj jakaś pompa się schowała? Nie, jednak to tylko łuk. Dobrze, że chociaż amunicję do tej pompy dają. Przy okazji też zbiorę sobie ten kamień i biegnę sobie dalej do strefy. Stoi tu sobie autko zmodyfikowane. Wiem, że tu jest Lambo i też podjadę zaraz zobaczyć, ile ono ma paliwa. To ma 41 i terenówki, a Lambo 50. Dobra. Wiem, że tamto lepsze, ale wolę Lambo.
Tu są strzały, a nie, skrzynka jest. Dobra, i to jest tak naprawdę w strefie, a nie, jednak nie jest, ale mogę sobie zawsze dobiec. Więc fajnie. Zbieram lód, amunicję. I lecę szybko na postój i po jakieś wyzwanie. O kurde, chłopco mnie wywalił. Aj, no nie zdążyłem użyć pompy. No cóż. Tak naprawdę pierwszy challenge został wykonany. Udało mi się zająć 26 miejsce z 2 killami. Myślę, że nawet nieźle. A my już się widzimy w drugiej części challenge'u. Także widzowie, jesteśmy już w kolejnej gierce. I tym razem polecimy sobie na Kościane Krańce. Więc czekamy i jak mówiłem, muszę wejść w interakcję z Taraną. Nie coś tam kupywać czy wygrać lootem od niej, tylko po prostu lecę na kościane, lutuję, rozmawiam z Taraną i tak naprawdę challenge mam zaliczony. Oczywiście jeśli się nie uda, będę musiał go powtórzyć. Ale miejmy nadzieję, że nikt mi NPC-ta nie zabija. Więc sobie już tu lecimy. Leży tu karabin, więc jest super. Są potki i tak, super. Czyli tak naprawdę mam darmowy full kev. Więc pijemy jedną, drugą i trzecią. Dostał gościu i leży. No i nice. Pierwszy kill na słonych w tym meczu. Biga sobie też zabiorę, bo się przyda na później. Idziemy do Tarany. To w sumie sobie mogę wziąć. Więc mam biga.
Wchodzimy sobie na ten domek i go lutujemy, myślę. I chyba jest na górze skrzynka. A nie, jednak pod schodami. Dobra, rewolwer sobie zostawię. Wolałbym jakoś dokładnie pompę. I dobra, jest super. Mamy pompę, mamy TK, więc super. Lecimy podjeżdżać typów. I chyba teraz w sumie, dobra. Przeszukujemy skrzynkę. Tu ktoś w ogóle skrzynkę ominął. Nie wiadomo jak i dlaczego. Jakby tu jest gdzieś schowana skrzynka? Nie wiem, bo na razie mam tu gościa. Aj, no niestety Midas mnie zabił, ale myślę, że zagramy sobie jeszcze jedną gierkę tak o po prostu skinem Tarany. Więc się widzimy w ostatniej już w tym odcinku gierce. Okej, widzowie, więc my już jesteśmy w giereczce i polecimy sobie na kurzące kominy, ponieważ tutaj jest ta nowa, ulepszona, radioaktywna skrzynka. Liczyłbym z niej na jakąś fajną broń typu spas, bo ostatnio mi na przykład spas wypadł. Więc sobie lecimy busem. W ogóle jeśli macie jakieś do mnie pytania, piszcie je w komentarzach na dole. Byłbym wdzięczny oraz jakbyśmy do wakacji dobili te 50 subów, to byłbym naprawdę w niebo wzięty. Ale na razie skoczę sobie tu i lecę sobie na kurzące. Więc szybko, szybko, szybko lecimy. Ale oczywiście ktoś leci ze mną, bo musi mi zawinąć skrzyneczkę. Ostatnio też zauważyłem, że nieważne gdzie są kurzące. Czy na początku trasy busa, czy na końcu trasy busa. Zawsze ktoś tu leci.
Ale mam pompę, co jest bardzo ważne. I jak widzicie, dokładnie jest jak mówiłem, czyli skrzynka się zrespiła. Więc szybko tutaj lecimy do piwnicy. Zabudowywujemy się. Szybkie części mechaniczne. I mamy karabin piechoty. Okej, karabin piechoty jest spoko, przyda się. Szybki edit. I no strefa jest znowu blisko, więc chyba w dzisiejszym odcinku szczęście mi dopisuje. Tu się ktoś bije w ogóle. Chyba NPC-ta ktoś zabił. Nieważne, ja tu teraz sobie wjeżdżam na górę. I ktoś tu dokładnie chodzi. Ale na razie nie obchodzi mnie ten ktoś. Na razie muszę dojść do strefy i przeżyć. Więc okej, tutaj już jest skrzyneczka, więc sobie ją zbiorę. Są małe potki. No, niestety tego biga wolałem wypić dla bezpieczeństwa. No ale są teraz tego konsekwencje, że nie mogę mieć full kewa. Mówi się trudno. Więc lecimy sobie tu. Jakaś amunicja. Kolejna piechota, tylko że inny kolorek. Apteka, zabieram aptekę. Dobra, spadam na górę. Gościa tu nie widzę. Ale okej. Lecę sobie do strefy i przy okazji na slerpczaka. O, a tam jakiś kolega biegnie. Ciekawe, czy mnie zauważył. Dostał? I leży. Nice. Idziemy sobie do NPC-ta, zobaczymy, może ma coś ciekawego w swojej ofercie. O, i big. Wypiję sobie.
Idziemy i co mi dał? Dwie części mechaniczne. No okej, nawet nieźle. Mogę sobie jakieś bronie robić. Ale wolałbym znaleźć jakąś lepszą pompę typu niebieską i tą prowizoryczną i dopiero, albo chociaż zieloną i wtedy sobie zrobić po prostu lepszą pompę. Normalną i byłoby git. Tu nic takiego nie ma ciekawego. Czy tu jakieś itemy? Nie, są tylko na górze. Zrobię sobie też nie to, tylko... A w sumie dobra, był dziś challenge z częściami antyczny taki challenge, to niech będzie. Idę sobie teraz do strefy, myślę. Tego slurpczaka jednak nie biorę. Nikt z kurzących nie leci, więc mogę sobie iść bez obawy, że ktoś mi zrobi plecy. Mam jakieś meciki, więc mogę lecieć. Fajnie by było też jakiegoś typa spotkać, mógłbym go zlejzerować. Wtedy z Primala i z karabinu piechoty. Ale dinozaury są. Ja nigdy szczerze dinozaurów nie lubiłem. A jaka jest wasza opinia? Napiszcie w komentarzach. Zabiłem go. No niestety zjechał mi trochę kewa. Liczmy na to, że w restauracji u pani Pomidorek będzie jakaś potka. Dostał. Leży, nice. Uuu, złoty tactical, złota piechota. Takich rarytasów się nie odmawia. Widzowie, z takim lutem to można grać. Jeszcze szybkie kapusty sobie walnę. 14 kapust chłop miał, nie mam pytań. Chłop to był jakimś kapuściarzem.
Big Potka. Rzucę sobie do strefy. A dobra, w sumie mam apteki, uleczę się w strefie. Strefa, aha, fajnie. To jednak szczęście nam nie dopisuje. Strefa na drugim końcu mapy. Ale okej. Dojdę sobie na spokojnie. I będzie git. Aptekę też mogę w sumie zabrać. Jakieś potiony. Amunicja. I lecimy sobie do strefy. Myślę, że Rifta od razu sobie kupię. Bo nie chce mi się iść. Jakieś kolejne matsy. Tu w ogóle chłopy się biły. O, w ogóle tutaj też jest taki symbol. Jeśli nie wiecie, o jakich symbolach mówię, to tutaj właśnie są takie kręgi w zbożu, bo dodali kosmitów. Ja od początku, kiedy grałem w Fortnite'a, czyli przez jakieś 2 sezony, szczerze nigdy w kosmitów nie wierzyłem, że będą dodani. Nawet o czymś takim nie myślałem. Skrzyneczka na dzień dobry. I jakiś goldzik. Jakieś kości sobie pozbieram. Tu jakieś beczułki. Dach chłopowi zniszczę. I dzień dobry, co pan ma? Kości. Kupujemy sobie rifta. I lecimy. Tu ktoś sobie znowu ciężarówkę rozwalił. Ale myślę, że do strefy dolecę sobie na spokojnie. Nawet ponad na spokojnie. A tam typek stoi. To zaraz sprzedam mu mi tak zwany laser. Zobaczymy, czy mu się spodoba. Dostał. Widzę, że się metalem buduje. Jakiś spocony typek. Nie skomentuję tego. No niestety, ześlizgnąłem się, myślałem, że dam radę. No więc widzowie, jeśli filmik wam się spodobał, standardowo przypominam o łapce w górze, a ja już się z wami żegnam. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie. Pa, pa!